Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Tak, słucham.
Włodzimierz Martenka, MSZ. Dzień dobry panu. Halo, halo.
Dzień dobry, Leszek Wanat, słucham pana.
Dzień dobry panie Leszku. Pan jest konsulem, prawda? Bo chcielibyśmy tutaj rozmawiać jakby na najwyższym szczeblu.
Tak.
Więc proszę pana, no niestety mamy tutaj troszkę kłopotliwe do was pytanie.
Aha. Aha.
Słuchajcie, czy ten samolot już wrócił do was, ten, którym pan prezydent został przewieziony do Tokio?
To znaczy powiem szczerze, że ja już się nie interesowałem, czy on wrócił już na miejsce. W tej chwili jestem w kontakcie z załogą naszego samolotu, bo to mnie najbardziej interesuje.
To chodzi o personel tamtego.
Nie myślałem, że jakiś problem.
Chodzi, panie Leszku, panie konsulu, sprawa jest o kontakt z obsługą tego samolotu, który wiózł prezydenta do Tokio.
Tak? Okej.
Gdyby pan się mógł skontaktować, tylko prosimy w tej chwili pana naprawdę o dyskrecję, ponieważ no, pan sobie zdaje sprawę, że jakby to nie może wyjść gdzieś poza naszą rozmowę.
Rozumiem. Miatowskiego.
Pan
Rozumiem.
prezydent zgubił protezę w samolocie i no, dobrze by było, żeby ktoś przeszukał samolot.
Szczękową, proszę powiedzieć.
Dobrze, zaraz się tym zajmę.
My tam mamy, na podstawie wycisków zrobimy oczywiście kopię tej protezy, natomiast biorąc pod uwagę napięty terminarz, no to chodzi o to, żeby odzyskać to jak najszybciej, no z zachowaniem
Ale ja wszystko rozumiem. Oczywiście wszystko rozumiem.
wszelkie standardy dyskrecji i dyplomacji.
Za chwilę. Jasna sprawa. Wszystko rozumiem.
Dobrze, to w razie czego dzwońcie do MSZ-u.
Tak jak mówię, jest to pierwsza informacja dla mnie, więc za chwilę się nią zajmę.
Dobra.
Tu hasło zguba, proszę się posługiwać takim
Dobra, dobrze.
Dobra.
kodem.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję, dziękuję.
Cześć, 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 cześć.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Będę w kontakcie. Dziękuję.
Halo?
Dzień dobry, Leszek Wanat, kłaniam się.
Tomasz Sakielski, TVN24, dzień dobry.
Dzień dobry, Andrzej Morozowski, witamy serdecznie.
Witam pana redaktora.
Panie konsulu, w związku z wizytą Lecha Kaczyńskiego i odwołanym spotkaniem z obecnym cesarzem Akihito, który jest 125. cesarzem Japonii, przypomnijmy z tego miejsca, który przejął tron tuż po śmierci ojca cesarza Hirohito VII. W tej chwili dochodzimy wspólnie w naszym programie do powodów tego, że to spotkanie zostało odwołane. Czy pan się może domyślać jako konsul ambasady w Ulan Bator powodów odwołania tej wizyty?
Proszę pana, panie redaktorze, ale ja nie wiem, pan prezydent opuścił Mongolię wczoraj i udał się do Japonii.
Dziennikarzom TVN24 udało się dotrzeć do zapisów fragmentów rozmowy pana z Ministerstwem Spraw Zagranicznych w sprawie utraconej, nie ukrywajmy tego słowa, protezy prezydenta Kaczyńskiego. Czy tak drobny przedmiot może spowodować konflikt dyplomatyczny z cesarzem Japonii?
Ja niewiele słyszę, tak?
Panie konsulu, jesteśmy w posiadaniu tego nagrania, także bardzo prosimy się w tej chwili nie wypierać. Proszę bardzo, zaprezentujemy naszym widzom w tej chwili to nagranie. Panie konsulu, sprawa jest o kontakt z obsługą tego samolotu, który wiózł prezydenta do Tokio, ponieważ no, pan prezydent zgubił protezę w samolocie
Tak? Okej.
Szczękową, szczękową.
i no, dobrze by było, żeby ktoś przeszukał samolot.
Dobrze, zaraz się tym zajmę.
Halo, wracamy do rozmowy. Czy pan w dalszym ciągu twierdzi, że sprawa tej zaginionej protezy jest fikcją?
Proszę pana, czy mógłby pan powtórzyć? Ja nie bardzo słyszę pana.
Tymczasem już za chwilę w programie Bogdana Rymanowskiego 24 godziny.
Fragmenty tejże szczęki zaprezentuje <laughs> Steven Spielberg.
A już teraz pogoda. <laughs> Dziękujemy za uwagę.
Maja Popielarska. Maja!
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w Eska Rock.
Więcej na www.skrok.pl.